Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ponownie Anihilator, a to jest Dark Souls. Tak, Dark Souls, z przyzwyczajenia już mówię, że Dark Souls. To jest oczywiście Diablo 2, no. Nie wiem czemu w sumie tak mam przyzwyczajenie, że do Dark Souls koniecznie. Dlatego, że to jest gra, którą pewnie będę też nagrywał. Po raz kolejny w sensie. No i to coś mocno biją. A jest jakiś sługa. Co widzę, więc pewnie o to chodzi. Chyba ze kamienną skórą był, bo dużo życia mają te skarabeusze. Mamy najmikowej czerwoną miksturkę. Chyba już padł, no na pewno. Chyba dwóch bossów to było, bo taki lód jest, że chyba to było właśnie za dwóch. Przesuń się. Jakieś leczenia jeszcze. O. Chris sobie weźmiemy. Chociaż oczywiście się nie przyda, ale weźmiemy. Bo tu mnie coś denerwuje. Także zabijmy to sobie. Tu jest właśnie błąd z miksturą. Sorry za to, chociaż pewnie to wyciszę. Kaszlnąłem sobie. To nie ma też najleczenia. Dobra, wypiję te, co zebrałem. Niestety wylosowało znowu tych ożywiaczy. I chyba duchy, więc... Chociaż chyba, że to był duch? Boss duchu. O, w ten sposób chciałem. To wtedy niekoniecznie mogą być to duchy. Na pewno był boss skarabeuszy, także pod tym względem to nie ma problemu. No, myślę, że na tym etapie mogę zrobić w ten sposób, że daj mi tu, otwórz to w ten sposób. O. O tak myślę, że mogę zrobić już. Ok, to sobie mogę zamknąć już. Dobra. Tu się wbijamy. Nie, duchy są tutaj chyba normalnie. Próbuję się przebić przez te szkielety, ale średnio mi to idzie. Dobra. Coś dropnęło. Kamień jakiś, bo nie widzę nic niebieskiego. Może być kamień, nie ma problemu.
Nie uniosę już nic więcej.
Na szczęście nie miałaś tego podnosić i chyba się w tym momencie wrócę do miasta mimo wszystko, żeby te słabsze miksturki zakupić. Się jednak zaczyna problem robić z ekwipunkiem.
Dobry wieczór.
To nie... No, odkup go, no. Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Kurde, mogłem sobie w sumie potransputować poza odcinkiem wszystko.
Czołem.
No cóż, trudno. No ale to idziemy dalej, więc nie ma teraz znaczenia. Najemnik, chodź tu. Kurde, dużo tu ich jest. Jakiś boss? Chyba nie. Ale i tak dużo. Problematycznie dużo. No. To jest problem. Trzeba się stąd uciec. Mój najemnik sobie średnio chyba radzi tam. No, to się nieźle biłem teraz. Dobra, udało się stamtąd wyjść. Trzeba koniecznie zabić tych, co ożywiałem, bo... Jezus Maria, jeszcze tutaj ci duzi idą. No nie, ja się tutaj idę może teraz z innej strony po prostu. Bo to nie ma sensu. Przywołam sobie najemnika tutaj. Okej. Uzupełnimy tutaj to, co mi brakuje. Niech będzie w ten sposób. O, najemnik, lecz się. Jakoś nie chcę się sam uleczyć. Zazwyczaj myślę, że ma autoleczenie. Dobra, spróbujmy od tej strony. No to był dobry pomysł. Jeszcze jeden i tam będzie niżej. Masz mniejszą miksturkę. Jezus Maria, tego tu idzie. No dobrze, że się nie przebijałem przez to, tylko zaszedłem, bo byłby problem naprawdę. Czyli co tutaj, to sobie coś wydropiliście? Nie, nic nie wydropiliście. To lipa. Straciłem na tym dużo mikstur. W gruncie rzeczy powinienem znowu się wrócić do miasta, ale już trudno.
O, mieczyk. No coś nie drobią tych sejmitarów. Nie, żeby były mi jakkolwiek potrzebne, ale wydawało mi się, że zawsze dropią z nich. O, ale ponieść ten talizman, no. Mam problemy z trafieniem myszką na tym ekranie małym. Przypominam, że gram w oknie tutaj. W full screenie coś tu się glitchowało z tym nagrywaniem. Nagrywam Shadowplayem z GeForce'a, więc jakby nie dziwię się. Jest jednak do nowszych gier. Długi łuk żółty, no. Mogli jakiegoś cestusa wyrzucić. Dobra, ta głowa coś jest warta? Oj tak. Się wrócę po te mikstury mimo wszystko. W ogóle cały czas biegałem, bo mój błąd.
To wielki zaszczyt, że mogę ci służyć.
Serio, to jest nic nie warte? Zimna. To nie, dobra. Trudno. Dobry, dobry. Kupmy sobie miksturki kolejne. Lecimy dalej. Żeby zdążyć już Duriela zabić w tym grobowcu. W tym playthrough. Jakieś urny może jeszcze. Urn lubi czasem coś wypaść fajnego. Rzadko, ale jednak. Jest tak, jakbym zabił kolejnego przeciwnika, więc wszystko się może zdarzyć. Dobra, może najpierw ciebie. Czy to jest różdżka, czy... Tak. Słabo widzę tutaj niektóre napisy, no. Nie jestem przyzwyczajony do grania w oknie. Na pewno nie takim małym. No ginżesz, no. No trafić go nie mogę. O, święta kula. Może być coś warte. Znając moje szczęście, zamiast jakichś potężnych czarów, to wyrzuci odporności i nie będzie to nic warte. Ale się okaże. No, jakiś sejmitar wyrobił? Tak. Czy to jest ostatnie pomieszczenie? Chyba tak. Jest skrzynka, ale to znaczy powinien być też tu chyba boss, nie? Będzie bossik tutaj gdzieś może w kącie? Tu jest, o nie. Na szczęście wyjątkowa szybkość, a nie jakaś aura. Dobra, do rogu. To teraz już jest martwy. Strzębi hełm, no. Ciężko coś fajnego dla zabójczyni wyłapać na moje.
Jak mówię, nigdy nie znalazłem żadnego złotego przedmiotu dla zabójczyni. Chociaż za szybko z tego co wiem ich nie ma, dopiero na tych późniejszych poziomach powinny wypadać. Zmienia faktu, że są dosyć rzadkie jak na moje. Jakieś leczenia.
Nie uniosę już nic więcej.
To sobie możemy wypić, to też. I weźmy sobie może te leczenia większe. Ale portal w sumie niepotrzebny. Dobra, biegniemy do wyjścia. Ile zostało już tylko jeden czy dwa grobowce? Jakoś tak. Tak, kliknąłem poza oknem. Czy kliknąłem? Wyjechałem myszką, bo cały czas trzymam przycisk, więc nie mogłem kliknąć. Okej. Chyba już ostatni, co? To jest ten, do którego miałem iść, czyli kółko. Zobaczę jeszcze, czy na pewno to jest ostatni. Tak, to był ostatni, więc idziemy sobie tutaj. I tu już będzie Duriel. Zmieść. Zwiększy nam się miejsce ekwipunku, bo 4 sloty ta laska jednak zajmowała. Swoją drogą sprzedam chyba tą buławę, co mam w ekwipunku. No nie będę jej używać, no idę w szpony, więc jakby bez sensu jest ją trzymać. Okej, niestety wylosował szkielety. No cóż, trudno. Ale tu już tego nie będę badał raczej całego, chociaż możliwe, że w poziom by skoczył, jakbym cały wybadał. A trudno, najwyżej skoczy na Durielu. Oj, bosik jest. Wycofajmy się może troszeczkę. Tak, żeby nie sługusów nie mógł wskrzeszać ten wyzwoliciel. Nie dodaje nam to więcej expa, zabicie ponownie takiego sługusa. A są wzmocnione od bossa, więc tak jest łatwiej. To możemy sobie wziąć, to chciałbym wziąć, ale nie mogę.
Jestem przeciążona.
Dobra, zamieńmy to po prostu. Nie możemy tam się teraz portem wbić. Zobaczymy, jak będzie brakować mało expa, będzie jeszcze dużo do wybadania, zanim znajdę komnatę ostatnią. To sobie spróbujemy podbić jeszcze jeden poziom, nie 23. A już jest spoko level na trzeci akt, żeby wbić. Także tu nie ma problemu z tym. A to bełty jest, myślałem, że to pieniążki. A, to miałem, ale tak muszę chyba wypić, żeby wymaksować sobie zdrowie.
Coś tu mogę wybadać? Zobaczmy. Aha, jestem ślepy, to była... A, to jak już wyczarował się, to dobra. Myślałem, że to jest identyfikacja z jakiegoś powodu.
Miłego dnia życzę.
Co tu jest? A to nie było niebieskie? Dobra. No właśnie, jak mówiłem, odporności wylosowało, zamiast rzeczy, które mógłbym za coś sprzedać. Od razu wracamy. Chciałem go jak najszybciej w sumie znaleźć. Tą komnatę ostatnią. Żeby już sobie móc na spokojnie miejsce w ekwipunku zrobić. Także lecimy tutaj. Dobra. Szukamy. Będzie taki charakterystyczny korytarz, jak znajdę Duriela. Właśnie no, komnatę, gdzie będzie Duriel. Ale expa w razie czego będzie spekować na styk, tak coś czuję. Jeśli bym ją zaraz znalazł. Dobra, wyjmij się tu, to gdzieś wyzwoliciel jest i wskrzesza ich. A, on jest w tamtym pomieszczeniu, trochę lipa. Dobra, to nie ma sensu. Oni się zagrowali z tamtego kierunku, więc to powinien móc ich spokojnie zabić. Albo i nie. No ginżesz. A, jeszcze go odrzuciłem. A, tu jest jeszcze jeden, to może najpierw go. Okej. No niestety jak biegam, to blok nie działa. Niełatwo trafili. Dobra, to jeszcze trzeba wyczyścić. Jakaś miksturka fajna. Mam jak uzupełnić, to spoko. Dobra, coś tu jest ciekawego. Mikstura, ale to sobie weźmiemy. Dobra. To sobie może wybadajmy najpierw w tym kierunku. Żeby się połączyło to tamto. Już mam 15 minut, więc wolałbym szybko znaleźć tego Duriela. Chociaż z nim nie powinienem się jakoś długo klepać, no. DPS mam całkiem niezłe mimo wszystko. Odporności też całkiem sporo. Chociaż on spowalnia, więc to jest zawsze problem.
Coś tu jeszcze jest? Tak, a jest jeden wyzwoliciel. Dobra, zrobiliśmy kółko. Zobaczmy, czy w tym pomieszczeniu jest przejście dalej, czy to jest zakończenie. A jest przejście dalej, dobra. No, zaraz to skoczy. Ja już słyszę tych wskrzeszaczy. O, minął mi buff. Dobra. I tu jest jeszcze jeden. A teraz możemy czyścić.
Nie uniosę już nic więcej.
To jest bitewna laska. A, no do slotów zajmuje, to nie ma co tutaj w ogóle próbować się podnieść. Słowoga różdżka dobrej jakości. A, to fajna różdżka. No, zamknij to. Dobra. No level na pewno mi już skoczy. Nie ma nawet opcji, żeby nie wskoczył. O. No coś jeszcze zostało. Niedobitki. Miksturka, miksturka jakaś, dobra. No i szukamy dalej. Wolałbym to już naprawdę znaleźć lepiej teraz. Dobra, chodź do tego solisiela. Jeden, drugi. Okej. No, coś tam widzę, że wskrzesza, albo nie, to jest sarkofag. To zniszczmy go sobie. Toporów nie potrzebujemy. Wskoczył level. A na razie może będę trzymać. A tu do 10. Jakaś kapliczka może? Zdrowia to. Gdyby była walki, to bym ją zostawił sobie raczej. Chyba że była bardzo daleko, no to nie szedłby po nią. Anduriela oczywiście, żeby szybciej go sklepać. Okej. Oj, niepotrzebnie otworzyłem. Jakiś bosik nie. Jakoś nieźle mi trafiają.
To jest bitewne berło. A, to nie, to eteryczne. To nie będę sprawdzać nawet. W tę stronę może? Raczej nie. Taka kapliczka też fajna, ale myślę, że nie ma sensu jej na siłę próbować wykorzystać. Okej. Bo tylko jeden był wskrzeszacz. Dobra. O, to już kończy się ten grobowiec, więc zaraz powinniśmy znaleźć. Raczej przedłużę ten odcinek, żeby już nie robić krótkominutowego, gdzie po prostu Duriela zabijam. Już trudno, najwyżej będzie się dłużej uploadował. Tak uploaduję w nocy, więc generalnie mi to jakoś bardzo nie przeszkadza. Chociaż wiadomo, lepiej, żeby to szybko się wbiło. Mam nadzieję, że to nie będzie ta pierwsza odnoga od wejścia zaraz, bo jeżeli tak, to trochę mi zajmie jeszcze. Co? Berdysz to nie. Spisa to już lepiej. A już mogłyby jakieś kalabardy się pojawiać. Czy to jest jakiś bosik, bo tak mocno klepią? Nie, jest ich po prostu w chuj dużo. Masz tutaj miksturkę. Masz jeszcze fioletową. A ja poluję na tych ożywieńców. Okej, dobra. Sytuacja opanowana. Nie kończą się mikstury słabsze. Także trzeba będzie wrócić do miasta i zakupić je na szybko.
Zostań na chwilę i posłuchaj.
Tu nic nie mam w sumie do sprzedaży. Napraw mnie tylko.
Dobry wieczór.
Kup mi trochę tych mniejszych. A tu mogę tutaj. Dam jeszcze jedno, wszelki wypadek. Zresztą zakładam, że już kończę to, no.
Chociaż cholera wie. Prawdę mówiąc. Dobra, przyjdziemy się tu, zobaczymy, jaka kapliczka jest. Napełnienia, no to nic ciekawego. No to już powinno być gdzieś tu, no. Anduriela oczywiście tak samo jak na Andariel trucizny, tak tutaj będziemy sobie odpowiednio miksturki na zimno dające odporność.
Jestem przy
Dwa sloty, ale fajne są już. W sumie jakoś dużo tego nie sprzedam. Okej, mamy zejście. Tak sądziłem, że to będzie w tym miejscu. Czyli będę musiał się wrócić, tak czy siak do miasta. Polasko, czy chociaż chyba nie, muszę ją to przynieść, no tak. To nie jest tak jak z kamieniem duszy Mefista. Wystarczy zdobyć go. Się automatycznie pojawia na tamtym stole. Aha, ja od was nic nie chcę przecież. Na razie. Dobra, zrobimy tak. To mogę sobie sprzedać. To też mogę sprzedać. Może w ten sposób na Duriela. Tu sobie weźmy jakieś odtajanie. Od razu to wypijmy. Kupmy jeszcze 6. Tam ze 3 najemnikowi. Kolejne sobie wypijemy. Ok. No, akceptuj. Proszę cię bardzo. I teraz żeby go szybko rozklepać, no. Otwieraj to. Dobra. Lecimy teraz, pilnujemy, żeby healować siebie i najemnika. I powinno być git. Nie widzę jego życia, to jest mój problem. Ale chyba kończy mu się już. No, nawet łatwo poszło, zostawić najemnik fioletową. Nie chcę mi się marnować tych czerwonych. Stanie teraz czerwoną może jednak.
No, dawaj, dawaj. Jeszcze chwila. Nie, gdzie to życie jest? Chyba, że za D jest, tak mi się wydaje. Ale jeszcze jedną fioletową. Ich mam akurat dużo, póki co. Więc mogę sobie na to pozwolić. Dobra. No i nic ciekawego. Jak to z Durielem bywa. W sumie zupełnie tutaj mi ekwipunek tym. Spróbujmy ponieść co się da. Lekkie rękawice to mogą być. Dwie partyzany, no wziąłbym obie. Zobaczył, czy to się nadaje do najemnika coś.
Zostań na chwilę i posłuchaj.
To najpierw. O, jakie fajne odporności. Bieramy to. To są fajne rękawiczki. To będzie słabe. Dobra, wrócimy się po resztę. To i to. Dobra. I lecimy do Tyraela.
Dziękuję ci.
No i to będzie w sumie już tyle.
Wieść, witam.
Co za ok... Niechaj twe serce będzie błogosławione.
Co to jest? To nie. O, słabe, słabe. No się słabe, nie potrzebuję tamtego. Ale wejdziemy sobie jeszcze do trzeciego aktu. I ulatniamy się stąd.
Powiodło ci. Dobry wieczór.
A to, żebym postawił.
Witaj, Jerchen.
No i trzeci akt. To było na tyle. Trzymajcie się, cześć.